Ale elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, mapce Royal. Mamy zabić 50 przeciwników z dowolnej broni, a zamiast KoxUxPompa!
Dzień dobry!
I nie wiem, czemu powiedziałem elo elo na początku. Wypsuło się.
Elo, elo, 3-0.
Właśnie, elo elo 320, może taki chciałem wynik już nam napisać. 600 PD za tą misję jest, a Paweł chce za to zdobyć gwiazdeczkę.
Gwiazdeczka.
Tylko że to jest 50 zabójstw z dowolnych broni i to jest poziom czerwony, czyli najwyższy.
Brakuje mi...
A więc może być różnie z tą planszą.
Nie, to nie takie to jest trudne. To nie jest takie trudne.
Aczkolwiek mamy dobre nadzieje, że Bombsite A okaże się tym razem szczęśliwym bombsite'em, jak w poprzednim odcinku, na który bardzo serdecznie zapraszam, gdzie byliśmy wyborowymi strzelcami.
Zrobiliśmy to za dziewiątej. Ej, jak robiliśmy i ćwiczyliśmy, to też zrobiliśmy.
Tak, za dziewiątą próbą. Mógłbyś wchodzić już do gry, AWP kupić się.
To mam misję na one shota.
Nie mogę... Ej, Paweł! Nie powiedziałeś mi, że nic nie mogę kupywać.
No.
My nie możemy nic kupywać.
No.
Aha! Świetnie, że się teraz o tym dowiaduję. Ja myślę, że sobie będzie easy, kupię sobie bronię. Gówno. Jakie te boty są przesrane! Gdzieś ty mnie wpierdolił.
Dobre. Jakie bot?
To będzie ciężkie, ja pierdzielę, co żeś ty wymyślił.
To jest łatwe.
Nie możemy nic kupić, nie ma tu forsy.
Ej, powiem skąd wyjdą. No.
Łopanie!
Panie Jezu. Ja powiem, ja wiem, skąd będą wychodzić.
Trzy, ja też wiem.
Mogę tutaj z góry i tutaj. Tak jak roję, idź do szopy!
Po co? Ty idź do szopy, jesteś słaby. Dobra. Dobra! Pierwsza fala za nami. Ta mapa może być wkurzająca, wiesz po czym? Że dojdziemy do 40, 45 kili będziemy mieć i się wydupczymy na jednym grubasie, nie? Bo mówili, że na tej mapie będą grube sztuki szły. Albo ty po prostu w połowie wyjdziesz i będziesz awkował, jak teraz. No mówię, w połowie se wyjdziesz i będzie.
Strzelasz się z nimi już? Czy jeszcze nie? Śmiałbym się, gdyby teraz tak się umarł po prostu.
Naprawdę.
A mogę się śmiać z ciebie?
Nie mogę. Dobra.
Kurwa, nie widziałem go.
Dobra, to jest spokojnie jak na wojnie.
Tak, wyjdziesz w połowie, zobaczysz. Ja wiem, że ty wyjdziesz w połowie i będziemy mieć w dupę. Ja mówiłem przed chwilą widzom, możesz sobie cofnąć nagranie, albo zobaczyć to na YouTubie, że mówiłem moim widzom, że jak będzie 45 kili, to Paweł specjalnie wyjdzie i będziemy wszystko zaczynać od nowa.
No raz tak było, jak robiłem to z kolegą, to 45 było i nas zabito od razu.
I musiałeś wyjść.
Nie musiałem.
Musiałeś, ja cię znam. Mamie musiałeś poobciągać.
Patrzcie, tak robi.
Aha, fajnie, nic nie wchodzi. Kurwa, ginie. Aha, mam 1 HP. O, tu się na szczęście regeneruje HP. Mam 51 HP. Świetnie.
Ja mam 100.
Bo pierwsza fala. Zapowiada się soczyście.
Izak i Rojo robili to pół, ten, godzinę.
A my będziemy robić to 4 lata.
O, tam znów idą.
Świetnie, mam 20 HP. Dobra, mam 5 przez Nejdzika. Świetnie. Mam 0! Elo, elo, mam 0.
Oni...
Reloadować przed nim? Nie wiem, co to chciałeś mu udowodnić. Chciałeś mu pokazać, ile masz kulek w magazynku? Jak się teraz nie uda, to trudno. Jak się nie uda, to będziemy to już jutro nagrywać. <laughs> Hehe. No i Paweł sobie znowu gdzieś poszedł. Nie, dobra, moi mili, to nie ma sensu, wiecie, kończymy odcinek. Bo to nie ma sensu, ja mówię, on będzie co 5 sekund wychodził. Tego nigdy nie zrobimy.
Jestem już w samą porę.
No właśnie nie, bo już przyszli i nas zabili. Już jest trzecia fala.
No wiem, to jeszcze wtedy byłem.
Nie byłeś. No dobra, zginąłem.
Świetnie.
Putin nas zabił.
Paweł, nie bądź już taki śmieszny, tylko graj poważnie. On fajny dres mam. Hehe, nie schodzę z nim. Hehehe, frajer. Gra doceniła i pokazała, jak jesteś niski w to. O, zobacz, nawet sobie na jeepa wejdę. O, żeby ci udowodnić, jak jesteś słaby i niski.
A on już tutaj wejdzie, jestem wyższy teraz. Aha. <laughs> Dobra, gramy.
Dobra.
Ostatni. Mam 3 HP. Siema, HP ugrałem.
Mam 92, a ty masz bardzo mało. Haha!
Dobra.
No i znowu, kurwa.
Już jestem.
No i kurwa, zginęliśmy, nie?
Nie zginąć.
Gdzie idziesz? Na wojnę.
Poszło.
Kurwa, nie, no z nim się nie da tego grać.
Teraz już nie będę miał ze dwóch.
Dobra, masz jeszcze 11 prób, żeby to przejść, a nawet nie doszliśmy daleko. Więc znowu pewnie wyjdzie. Nie no, spoko. Ja mówię ci, ten odcinek nagramy chyba za 4 lata. Tak? Więc to, co teraz nagrywamy, pewnie nie wyjdzie przez ciebie, bo wychodzisz co 5 sekund. No, nawet nie dochodzimy do trzeciej fali. Więc świetnie. Więc tego nigdy nie zrobimy. Dzięki tobie. Dobra, ja już nie żyję. O, fajnie! Świetnie! Dobra. I koniec, kolejny raz. Dobra, już piąta próba. Ten kurwa RNG, ja pierdzielę. Z kim ja gram? Silverem 1! A nawet Silver 0 bym mu dał. Specjalna ranga dla Pawła.
Wow, kurde. Kupił sobie lepszego kompa do CS-a, nawet na nim lami. Oczywiście kto najwięcej zabił? Makon!
Masz 2 kile więcej ode mnie, więc cicho.
No i dwie asysty od ciebie więcej. I wynik mam większy od ciebie. I rangę mam wyższą od ciebie.
I zgon.
Mam 7 HP. Świetnie.
57. Uważaj, teraz będą chodzić z Galilami. Tak.
I tak już przegraliśmy, więc.
Przegraliśmy jeszcze.
No tak, przez ciebie. No tu nawet się nie do tego. No dobra. Świetnie. No jak mnie widziałeś? No oszukujesz! Dobra, paweł celował 13 km od niego. Dobry aimlock. Przyjacielu. Już piąta próba.
Ale spokojnie.
Spokojnie, skończy się to wszystko, to powiedziałem 15 rund, to usuwam odcinek, idę się kurna pograć w Harosów. Albo w Minecrafto. Albo w Lolo. Tylko bez ciebie. Przeszli. Tylko nie wiem gdzie. Aha, serio? Aha, świetnie. Brakło mi amunicji. Skąd on wiedział, że tam będę? Koniec. No i bardzo znowu gdzieś poszedł. Zobaczcie, będzie stał na spawnie.
Jestem.
<clears throat> On zawsze stoi. I nic nie robi.
Wypad!
O. I znowu poszedł. Widzicie? O, patrzcie, stoi. Mówiłem. Ten odcinek nie będzie mieć prawa bytu. Jestem osobnikiem. Przynajmniej wiemy, gdzie oni są.
Dobra.
Esik zrobiłeś?
Musiałem, bo ktoś kurwa wyszedł! Kurwa zajebę! Normalnie się zajebę dzisiaj!
<laughs>
Nie, ja już z nim kurwa nie nagrywam. Nie.
Mój brat przyszedł.
Mam to w dupie!
Idiota.
Nawet może twoja dziewczyna przyjść i cię wyruchać tam. Masz grać! Niech lewą ręką ich odgania, ja prawą kurwa myszką i aima masz trenować. A nie.
Bang.
Co mi obchodzi twoje bęk? Teraz już umieramy.
Nie.
Co?
Zależy skąd wyjdą. Mam granata.
A ja mam dupę. Chcesz pocałować? O, wiem gdzie wyjdę. Nie wierzę, nikogo nie zabiję?
Ej, mam granata.
Naprawdę? Jak on strzelił? Przez jakąś kurwa minimalną szpalkę? Dobra, zginęliśmy kolejną próbę. Dobra, ja sobie założę koszulkę na twarz i sobie kurwa poleżę. Ja tego nie wykieruję.
Grałem!
Co? Ej! Zepsułeś scenariusz.
Bo bez!
Dobra, jeden, ja biorę shotguna na tego grubego, bo nie wiem kiedy przyjdzie.
Nie ma, on jest dopiero od 35. Jak zabijemy...
Na pewno, nie wierzę ci!
Na pewno.
Tak samo jak mówili, że nie będziesz wychodził, tak wychodzisz. No dobra, koniec.
Dobrze!
No. A kaczek jest.
A nie, biorę SG.
Zastanawiam się, czy nie wziąć pompy. Może wezmę pompę.
Nie, kałacha bierz.
Kałacha? Okej, to było twoje życzenie.
Kałacha. No bo weź na daleko musi.
Skąd cię zabił? Ło! Fajnie, że nie dałeś info. Halo, nie macie znowu, ja... Znowu poszedłeś.
Nie poszedłem.
To czemu nie dawałeś mi infa, gdzie on jest?
No bo <laughs> nie miałem kamerki na ciebie. Był za tobą.
Wiesz co? Dzięki teraz za info. Przydał się jak nie wiem, jak cholerze. Jak cholerze hajsy. Nie, to się przydaje akurat. Złe porównanie.
Tutaj idą.
Nie.
Jak?
Bo już są na bombsite. Ja, full auto śmierci.
Nikt, ja nie straciłem chyba. Straciłeś coś?
Teraz nas leczysz zawsze do fulla, więc. Już jest ta fala.
Ola, Ukbur! Idą tutaj.
To jest jaka mapa?
Nie, idą tam.
Royal.
Sorry. Tutaj idą, tutaj. Będą szli.
Zdech pies.
Mam HP znowu.
Bo mówię, leczyć cię zawsze do fulla.
Lepiej. Nie zawsze do fulla, po prostu nam po tej rundzie będzie do fulla. Zobacz, gdzie idą.
Nie wiem. Tu są jacyś partyzanci.
Ola Akbar. Ostatni. Dobra. Mam P5.
Zdech pies. Wiesz co, biorę tą nową. Sram twoje zasady. Bo to na jeden hit zdejmuje, więc jest okej.
Mamy strzelć.
3, 4, nade!
Nie wierzę.
Kurwa, podejdźcie, Allah.
No. Dobra.
Jak tutaj jest SG, to ja biorę. O jest.
Nie ma akacza.
Chyba jest.
Jest. Biorę akacza.
No teraz nam lepiej o wiele idzie.
Mhm, bo jest słabsza fala może?
No ale wolę to zrobić niż ten.
Dlatego. Co mnie obchodzi zrobienie? Jak tego nie zrobimy, bo zaraz wyjdziesz. A, muszę się podrapać po nosie. Nosie. Stąd idą. Z garażu. Dobra, sam ich zrobię. Ostatni gdzieś nie wiem gdzie jest. O, dobra, wiem gdzie jest. Za statuą wolności. Dobra, Isik.
To porobić.
<clears throat> Akacz w dłoniach moich.
Jest!
Szóste.
Ja patrzę tutaj. Dwóch. Nie rachuj.
O, dwóch zostało. Dobra.
Ej, teraz będzie ten! Gruba.
No to mamy przerąbane. No to przejebane.
Nie. Nie będzie gruba.
Przejebane. Mamy przejebane.
Po tej będzie fali gruba.
Dobra, mam granata. Nie wiem, masz jakieś strategie na tego grubasa?
Jak mu walę 5 headów, to umrze.
Ale z czego?
No z tego SG. Ale on jest po tym, jak zabijemy 35. A nie. Jak będzie już zabity 5 5.
Aha. Okej.
Będzie tyle. Gdzie oni w końcu idą?
Strategia. O, tu są.
Dobra. Nie wierzę! Zabili mnie! Ejsik musi być. Tu jest po lewej, no kurwa, co to robi? No i zginąłem. Plantuję!
Grubas! Uwaga!
Dobra, biorę akacz.
Gdzie grubas? Oby stamtąd wyszedł, bo tak to będę miał go po prostu.
Może tam smoka, co?
Nie rzucaj.
Okej.
I tam masz ten.
Najdzik! Widzę grubasa. Dobra, heavy poszedł. Nice.
I tam masz szafkę, masz szafkę.
Wziąć jawkę?
No weź szafkę. Będzie dobry pomysł.
<clears throat> Dobra.
Robi.
Patrzę na tunel. Możesz patrzeć na górę.
No patrzę na górę. <clears throat>
Teraz grubasy cały czas będą szły.
No, ale to po jednym.
Chyba twoje idą.
Tak.
Dostał heada. Co skaczesz?
Jest!
Zdychaj.
Zrobimy to.
Bo trafiłem go w łepetynę, mu trafiłem w azawki, no to...
O! Emocje! Najtrudniejsza fala jaka jest.
Lepsi od Izaka! Idą z dołu! Bang! Przyjaciel na blisko! Nie!
<laughs> Czekaj, ostatni. Przeładowuję.
Plantuje? Wypierdalaj.
Ej, wyczekaj.
1 na 1. Bang! Lepsi od Izaka! Polska ziemia nasza! Jest lepszy od Izaka! Polska ziemia nasza! Lepsza od Izaka! Właśnie ja jestem. Wykierowany, szmatę zajebałem. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. KoxUxPompa, Macon2 Nowości. Hej, do usłyszenia, do zobaczenia, na razie, cześć, pa!